Witajcie w kolejnym odcinku. Otworzyliśmy już, właśnie w poprzednim odcinku otworzyliśmy tą saszetkę. Były tam te karty. Teraz otworzymy tą saszetkę i zobaczymy, jakie będą karty. Mam tu nosicę znowu. Z tyłu wszystko wiecie. Jak nie wiecie, to wejdźcie na pierwszy odcinek mojego kanału. Nie ma instrukcji, szkoda. No ale cóż. Zobaczmy, co tu mamy. Mamy tak. Co? Ciągle mi się smoki trafiają. Smok gwiezdny. Archiwum Jasmine. Salma. Usako. Legendę Venomem? Jakoś tak. O taki, o, czekajcie, no. Taki legenda. Kurde, co mi kamera nie łapie ostrości. Dobra, nieważne. I oślepiający błysk. Cieszę się z tych kart. Ciągle smoki. Subcio. Więc teraz mam tyle kart. Otworzyliśmy tą saszetkę i w następnym odcinku otworzymy którąś z tych. Właśnie tak. No to narcia!